Zapraszasz teraz wszystkie dzieci do wielkiego korowodu z okazji Dnia Dziecka. Lecimy sobie, zwiedzając cały świat. Warszawę, Kraków, Będzin, Katowice i pobliskie okolice. I potem prosto z Gdyni wracamy do waszej ukochanej Kcyni. Świetnie. Jest w kalendarzu taki dzień, znany na całym świecie.
Oho!
Dzień, w którym cuda dzieją się. Cieszą się wszystkie dzieci. Moc prezentów i życzeń to tradycja od lat.
O!
W domu i na ulicy wszyscy bawią się tak wesoło. Na raz i dwa pędzimy w świat. Słońce na niebie jasno świeci. Dziś wielki dzień, więc bawmy się, bo dzisiaj jest święto wszystkich dzieci. Na raz i dwa pędzimy w świat. Słońce na niebie jasno świeci. Dziś wielki dzień, więc bawmy się. O, dzisiaj jest święto wszystkich dzieci. Zaczarowany bajek świat.
I wesoło!
Ruszamy pełnym gazem.
I festiwalowo!
W krainie marzeń tego dnia, co?
I karnawałowo!
Wszystko się może zdarzyć.
Wszyscy z nami, wszyscy z nami!
Przecież dziś jest zabawa. Wielki festyn wciąż trwa. Oho! Są owacje i brawa. I muzyka wciąż gra wesoło. Na raz i dwa pędzimy w świat. Słońce na niebie jasno świeci. Dziś wielki dzień, więc bawmy się, bo dzisiaj jest święto wszystkich dzieci. Na raz i dwa pędzimy w świat. Słońce na niebie jasno świeci. Dziś wielki dzień, więc bawmy się, bo dzisiaj jest święto wszystkich dzieci. Przecież dziś jest zabawa. Wielki festyn wciąż trwa. Są owacje i brawa. I muzyka wciąż gra wesoło. Na raz i dwa pędzimy w świat. Słońce na niebie jasno świeci. Dziś wielki dzień, więc bawmy się, bo dzisiaj jest święto wszystkich dzieci. Na raz i dwa pędzimy w świat.
Słońce na niebie jasno świeci, dziś wielki dzień, więc bawmy się. Bo dzisiaj jest święto wszystkich dzieci. Na raz i dwa pędzimy w świat. Słońce na niebie jasno świeci, śpiewamy. Dziś wielki dzień, więc bawmy się. Dzisiaj jest święto wszystkich dzieci.
Pociąg pluszowego misia i pociąg kłapouchego. Który dłuższy?
Popatrz, jak Ala pięknie rysuje. Od rana do nocy Kasia maluje.
Zosia robi ładne wycinanki.
Hania układa przepiękne kraszanki. A ja tam wolę moją Olę, która tak pięknie na pianinie gra.
Ho, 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 ho.
Aha! I zawsze blisko przy niej stoję, bo się o nią boję.
Ba, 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 ba. Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
A ja tam wolę moją Olę, która tak pięknie na pianinie gra.
Heja, heja!
I zawsze blisko przy niej stoję, bo się o nią boję.
Oh, yes!
Jola na flecie pewnie by nie grała, ale jej mama
Srogo przykazała!
Halinka często pięknie haftuje, a Magdalenka
Smacznie!
A ja tam wolę moją Olę, która tak pięknie na pianinie gra.
Ha, ha, ha!
I zawsze blisko przy niej stoję, bo się o nią boję.
Ba, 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 ba.
Małolaty, jesteście zdrowi?
Ho!
Za chwilę zaczynamy. Czy wszyscy gotowi?
Je!
Do wspólnej zabawy zaproście rodziców.
O! Rodziców!
Chcemy mieć w pobliżu mnóstwo kibiców.
Mnóstwo kibiców!
I żeby nasz początek nie był za długi, pospiesznie podaję instrukcję obsługi. Ciało powinno być odprężone, nogi ugięte, lekko rozstawione. Ręce unosimy wysoko do góry. Będziemy skakać jak kangury. Skoro już wszyscy są przygotowani, liczymy do 4 i odpalamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Hej dzieciaki, hej dzieciaki, duże i małe, duże i małe. Dziś będziemy bawić się wspaniale, bawić się wspaniale. Już orkiestra nam do tańca gra.
Ha, ha, ha!
Hurra! A ty mały, nie stój w tyle, nie stój w tyle. Podaj rękę, podaj rękę. Już za chwilę, już za chwilę nasz korowód ruszy ostro w tan. Więc tańcz, tańcz, śpiewaj razem z nami, bo dziś, dziś, dziś dla ciebie gramy na raz i dwa. Razem z nami baw się, baw.
I pij, pij, mleko, bo to zdrowe, żuj, żuj, gumy balonowe i ucz się, ucz, bo nauka to potęgi klucz. Małolaty, małolaty, już szaleją, już szaleją.
Leją!
A rodzice ławy grzeją, ławy grzeją, bo kondycja pewnie już nie ta.
Ławy grzeją! Nie, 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 nie! Co kiedy?
Więc tańcz, tańcz, śpiewaj razem z nami, bo dziś, dziś, dziś dla ciebie gramy na raz i dwa. Razem z nami baw się, baw. I pij, pij, mleko, bo to zdrowe, żuj, żuj, gumy balonowe i ucz się, ucz, bo nauka to potęgi klucz.
Hej!
Hej dzieciaki, hej dzieciaki, duże i małe, duże i małe, jest naprawdę, jest naprawdę doskonale, doskonale, a orkiestra wciąż do tańca gra.
I wesoło, i wesoło, wszyscy się dziś bawią to!
Więc tańcz, tańcz, śpiewaj razem z nami, bo dziś, dziś, dziś dla ciebie gramy na raz i dwa. Razem z nami baw się, baw. Aby się nauczyć tabliczki mnożenia, trzeba mieć na co dzień z matmą do czynienia.
A to co trzeba zrobić?
Bo matematyka to przedmiot nienudny, można go polubić, jest wcale nie trudny. Bo matematyka to przedmiot nienudny, można go polubić, jest wcale nie trudny. Dzieci, drogie dzieci, świat się ciągle zmienia. Uczmy się więc pilnie tabliczki mnożenia. Co tam komputery, nikt mi nic nie powie. Najważniejsze przecież, co mamy w głowie.
Tak jest!
Dzieci, drogie dzieci, świat się ciągle zmienia.
Hejo!
Uczmy się więc pilnie tabliczki mnożenia.
Hejo, jo!
Co tam komputery, nikt mi nic nie powie. Najważniejsze przecież, co mamy w głowie. O świcie.
Tata!
Delikatnie całuje policzek i obiady gotuje, pierze, sprząta, pracuje, no i kocha nas przecież nad życie.
Tatuncio! Ho, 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 ho! No tylko on!
Kto zrozumie jak nikt nasze żale?
Tatuś!
Na swe dzieci nie gniewa się wcale. A osoba nam znana, wciąż wesoła, kochana, to nikt inny, to jest nasza mama.
Tatuncio! To jest nasza mama!
Hej! Dziś dla ciebie, mamo, śpiewamy. My tak bardzo ciebie kochamy. O, ze wszystkich ludzi na świecie najważniejsza jesteś przecież.
Najważniejsza jesteś przecież, tak jest!
Przyjmij, mamo, nasze życzenia, to niech odejdą troski, zmartwienia.
I mamusie z nami!
I niech słonko jasne na Wciąż uśmiecha się, bo wszystkie dzieci są wspaniałe, i te duże, i te małe, uśmiechnięte, małe, brzdące, hasające wciąż po łące, na deptaku w piłkę grają i na drzewa się wspinają, czasem robią coś dla draki, takie właśnie są dzieciaki. Hej! Oleo, la luna mañana, oleo, zabawa na 102. Oleo, bez przerwy od rana. Oleo, mały miś, pluszowy miś, pyszny i wesoły.
No już nie taki mały. Brawo, misio, brawo!
Na wycieczkę wybrał się gdzie? Do pobliskiej szkoły. Na spotkanie biegną już kto? Wszystkie małe dzieci.
Co tam u was?
Pyta miś.
Jak tam? Czas wam leci?
Ho! Dla wesoło bawmy się dziś, gdy do nas śmieje się miś.
Śmieje się miś!
Dziś już wiedzą wszystkie dzieci, bo to prawda, prawda przecież, że z wesołej leśnej paki najwspanialsze są pluszaki.
Tak jest!
Tak na co dzień i w niedzielę miś jest naszym przyjacielem. Wiedzą o tym przedszkolaki, więc kochajmy swe pluszaki.
Ho, ho, ho!
I wszyscy biją sobie brawo.
I wesoło!
Ten pluszowy mały miś, myśląc, że to wczasy, wnet do tańca udał się z kim? Z dziećmi z pierwszej klasy. Mała Ela z pierwszej B.
Z pierwszej B?
Razem z dziewczętami, ho, ho, zawołała z całych sił, co?
Misiu, zostań z nami!
No, wesoło bawmy się dziś, gdy do nas śmieje się miś.
Śmieje się miś!
O! Dziś już wiedzą wszystkie dzieci, bo to prawda, prawda przecież, że z wesołej leśnej paki najwspanialsze są pluszaki. Ha, ha! Tak na co dzień i w niedzielę miś jest naszym przyjacielem.
Wiedzą o tym przedszkolaki, więc kochajmy swe pluszaki.
Pięknie dziękujemy misiowi, pomachajcie do niego na pożegnanie.
Misiu!
Pa, pa, misiu, pa, pa!
Pa, pa! Uuu! Zaśpiewacie na koniec! Razem! Wesoło bawmy się dziś,
Wesoło bawcie się dziś!
gdy do nas śmieje się miś. Uuu! Dziś już wiedzą wszystkie dzieci, bo to prawda, prawda przecież, że z wesołej leśnej paki najwspanialsze są pluszaki. Tak na co dzień i w niedzielę miś jest naszym przyjacielem. Wiedzą o tym z przedszkola, więc kochajmy swe pluszaki. Dziś już wiedzą wszystkie dzieci, bo to prawda, prawda przecież, że z wesołej leśnej...
Leśnej paki,
Choć jeszcze raz spróbujemy. Że z wesołej leśnej paki najwspanialsze są z Kcyni i okolic dzieciaki.
leśnej paki, wspanialsze